Martuś, gdybym cię poznał wcześniej, to bym pewnie jeszcze siedział, wiesz? Czy spotykałeś się z kobietami na jedną noc?
No.
Przepraszam, kochanie, tak, zdarzało się tak, oczywiście. No, no, no nie będę tam ściemniał.
No i dobrze, że jesteś szczery. No co, co to?
Nie, myśmy się poznali już z małżonką dosyć późno. I kiedy...
To jednak parę tych nocy było wcześniej.
Tak, i kiedy Marta mówi, wiesz co, czasem, teraz to by się nie przyznała, że kiedyś tak powiedziała, ale czasem mówi, szkoda, że cię nie poznałam wcześniej. Ja mówię, Martuś, gdybym cię poznał wcześniej, to bym pewnie jeszcze siedział, wiesz? No nie, tak, tak. Kiedy już byłem dużym chłopcem, to źle by to wyglądało, gdybyśmy spotkali się wcześniej, a ja <laughs> podtrzymywałbym naszą znajomość.
W tym czasie się wy, wy, wyszumiwałeś, kiedy ona była w przedszkolu po prostu.
Tak, tak, tak. Można powiedzieć, że w, że w żłobku.
No, <laughs> karty. Rolka to za mało. Na cały Moontalk wpadaj do telewizji Active Family albo oglądaj nas na platformie Wodilla.